Hej, cześć, witajcie, z tej strony Emi Podłoga Eku. Dzisiaj specjał na 500 subskrypcji. Sorry, że tak późno, bo ogólnie teraz jestem chora i nie miałam tak czasu zrobić to, więc no, zapraszam do filmu. A i jeszcze jedno, widziałam, że ogólnie aż 70% osób ogląda moje filmy bez subskrypcji. Nie powinno tak być, a niestety tak jest. No, nie poradzę nic. I teraz Was bardzo proszę o zostawienie subskrypcji, jeśli nie macie, i lajka. W sumie opowiem Wam trochę o tej jeździe. Trochę było ciężko, bo Jutrzena wyłamywałam i to ogólnie albo przechodziła do kusa, tak jak tutaj było bardzo ciężko zagalopować. No, Jutrzena to jest kombinatorka numer 1. Zaraz pewnie będzie wyłamanie. Czekajcie. No i tu mi wyłamała. Niestety, no, wkurzyła mnie trochę, no. Więc no tak. Musiałam z powrotem się wrócić za to krzyża, czekać, zagalopować. Więc mogę sobie skomentować tutaj ten przejazd. No dobrze, chociaż coś. Tylko ja czasami się wywalałam dosłownie na tego konia. Tak jakby na szyję, o. Tak czasami traciłam równowagę, ale no jest takim koniem dosyć niewygodnym. O, i tutaj właśnie jest nowy koń. Nazywa się Barbur, on ma 3 latka, jest ogierem. I jest prześliczny, dosłownie prześliczny. Jejku, on piękny jest. Dobra, już się z wami żegnam, no trochę krótki vlog, ale co? No to pa!